Mamy drugą połowę kwietnia i choć jest zimno, to rośliny zdają się nic sobie z tego nie robić. Wspaniale kwitną, coraz więcej kolorów pojawia się każdego dnia w naszym ogrodzie. Zapraszamy Was serdecznie na spacer po naszym ogrodzie w Filipowicach. Dołączcie się do nas i podziwiajcie piękno wspaniałych kwiatów.
A w dzisiejszym odcinku spacerujemy i podziwiamy piękno kwietniowego ogrodu. Alicja kuca między roślinami, a Lucyna siedzi na nich. Więc każdy podziwia tak jak lubi. Zapraszam do oglądania.
Dzisiaj mamy jeden z niewielu ciepłych dni, ale coś jakaś zimna ta wiosna, mamuś.
Bardzo zimna. Właśnie chciałam powiedzieć, że trzeba się cieszyć każdą chwilą cieplejszą, ładniejszą, słoneczną i bezdeszczową, bo niestety zapowiedzi są takie, że dalej nie będzie znowu tak dalej różowo, tak.
I bezdeszczową. Poważnie? Ja to już myślałam, że już koniec tego i w końcu wiosna.
A to ty sobie możesz myśleć i twoje, twoje wiesz, myśli, <laughs> twoje myśli, możesz się cieszyć myślami swoimi.
Hmm.
<laughs> Jeśli będzie ładnie, to będziesz mile ty i ja, no i my wszyscy będziemy mile zaskoczeni.
Oby, oby, słuchajcie, tak było. No dobra, zimna wiosna, ale rośliny całkiem, całkiem sobie radzą. Może im ten chłód sprzyja.
Ja uważam, że tak jest o wiele lepiej, mimo że je, dla nas jest <laughs> źle, bo nam jest zimno i nie, nie zachęca to do wyjścia na, na zewnątrz, że tak jest lepiej, niż gdyby miało być nagle w kwietniu walnąć miał tak, upał, dziki, tak, by, bywało tak, bo wtedy rośliny szybko zaczynają rosnąć, nienormalnie szybko, zakwitają, szybko przekwitają.
Fala upałów.
Po prostu nie, nie mają szansy na taki harmonijny rozwój wiosenny. A tej wiosny właśnie tak jest, mimo tego zimna,
Więc każdy, więc każdy spaceruje tak jak lubi.
To znaczy jest to, że się harmonijnie rozwijają.
że się harmonijnie rozwijają i to widać na naszych, w ogóle w całym naszym ogrodzie.
Mhm. Mamy nadzieję, że e, zaraz to zobaczycie, bo faktycznie kępy bylin są okazałe, mają du- duże liście, no i e, to zapowiada e, spektakularne kwitnienie latem. No a wiosenne byliny i kwiaty cebulowe też pięknie kwitną.
Pojawił się nowy zakątek, bardzo ładny, wczesnowiosenny w naszym ogrodzie. Tutaj o tej porze roku zwykle było no, ładnie, ale tak trochę ponurawo, bo rosły same, tutaj są te małe iglaki, tak zwane czarcie miotły, no i właściwie jako tło miały ziemię wysypaną zwykle korą. No i dzięki Bogu wpadłyśmy na pomysł, żeby posadzić tutaj taką, zrobić taką łączkę z wczesnocebulowych, niewysokich, zaznaczam, roślin i żeby one sobie tutaj kwitły. No i mamy, dzięki temu mamy piękne szafirki, mamy tulipany turkestanika, mamy tulipany takie inne, nie wiem jaka to jest odmiana, ale też niższe, o pofalowanych takich liściach. No i tam dalej trochę już się zaczynają wyższe elementy, czyli czosnki, czosnki ozdobne, a tam w, w środku <laughs> za iglakami widać wielkie kindybały pustynników. Szafirki, które okalają tę rabatę, one jeszcze nie są w tej chwili w pełni kwitnienia i tu będzie bardzo, bardzo niebiesko. Tam w środku, w tych kępkach jest jeszcze dużo nierozwiniętych pąków. No i trochę tłumią na tym etapie, tłumią te kwiaty e, liście, które są bardzo bujne i w tym roku one nie zbrzydły, więc żeśmy ich nie ścięły, bo zwykle jeśli brzydną, to je tniemy. Ale specjalne miejsce i specjalną atrakcją tutaj tego, tej, tej łączki z tych drobnych kwiatuszków jest niewątpliwie zawilec wieńcowy, albo y, druga jego nazwa to zawilec koronowy o przepięknym, takim no, karminowym, bordowym y, kolorze y, kwiatów. Ten rozwinięty kwiat jest tu obecny już od kilku tygodni. On był pączkiem, takim jakby w połowie rozwiniętym, zatrzymanym. No i ja po prostu byłam urzeczona tym, że on tutaj w ogóle jest. Skąd, zastanawiałam się, skąd się wziął, bo przecież nie przypominam sobie, <laughs> żebyśmy go tutaj sadziły. No może jednak posadziłyśmy w szale sadzenia tych, tych setek cebulek, które Alicja zamówiła jesienią. Dlaczego się dziwię, że on jest? Bo ten zawilec jest, nie jest w stu procentach mrozoodporny, jego, jego cebulka.
Przeżył, przeżył, bo widocznie ma właściwą, e, e, przepuszczalną e, i, i ciepłą, szybko nagrzewającą się glebę. No i należy się cieszyć. Kwia- liście ma podobne do, e, <laughs> trochę do, do pietruszki. Należy do tej samej rodziny, e, co e, jaskier azjatycki.
Wielką atrakcją w naszym ogrodzie są szachownice. Tych szachownic mamy kilka gatunków, ale ja najbardziej lubię właśnie te, przy których tutaj teraz kucam, czyli przepiękne szachownice kostkowate, które nie są duże, ale ich kwiaty wyglądają jak takie lampioniki zawieszone na cieniutkich łodyżkach i w sumie tak naprawdę właśnie te kwiaty są całkiem spore, jak na taką, zdawałoby się, delikatną roślinkę. Szachownice kostkowate nie są za bardzo popularne, a szkoda, bo są zupełnie niewymagające. Lubią miejsca wilgotne. No tutaj właśnie przy, przy brzegu naszego oczka wodnego mają tej wilgoci sporo i tak naprawdę, słuchajcie, nie wymagają od nas praktycznie żadnej tutaj uwagi ani pielęgnacji. One tu po prostu są. To, na co trzeba uważać, to żeby ich nie wyplewić, bo jak dobrze się przyjrzeć, to wszędzie pojawiają się nowe siewki. One się pięknie rozsiewają, tylko że te siewki mają w pierwszym roku taki pojedynczy listek i po prostu <laughs> bardzo łatwo pomylić go z chwastem i wyrwać. W drugim roku nie spodziewajcie się też kwiatów na tych siewkach. Szachownice kwitną dopiero takie właśnie rozmnażane z siewu dopiero w trzecim, w czwartym roku, no ale warto czekać na te wspaniałe lampioniki. Jak przyjrzycie się płatkom, to faktycznie widać ten wzorek szachownicy. My tutaj mamy jedną szachownicę kostkowatą o kwiatach białych i ona jest co roku, co roku się pojawia i co roku jest tylko jeden kwiat, biały kwiat, ale zawsze go wypatrujemy, czekamy go na niego i naprawdę jest przepiękny. Kolejne szachownice, które są niesamowitą ozdobą tutaj, właśnie mijamy je codziennie, idąc ścieżką dalej do ogrodu, to są szachownice cesarskie, korony cesarskie. No zobaczcie po prostu na to. Faktycznie korony są bardzo wysokie, sięgają mi niemal do pasa. Ich cebule są bardzo drogie, szczególnie cebule odmianowe. Nawet czterdzieści złotych płaciłam za tę odmianę. Faktycznie troszkę się różni od tych, jest ciemniejsza. Nazwa ma rubra, czyli miała być czerwona, no ale tu bym się kłóciła akurat, czy ona jest taka bardzo czerwona. Natomiast faktycznie ma jakby drugi rząd tych kwiatków i płatki zewnętrzne są takie bardziej intensywne.
No warto ich szukać. Przepiękne są szachownice żółte. Miałyśmy je oczywiście kiedyś w ogrodzie, no ale się wytraciły. Miały taką opinię roślin, których nie lubią nornice, bo mają faktycznie taki intensywny zapach, te cebule. I nawet jak się tutaj przechodzi, to też czasem czuć zapach, taki specyficzny zapach szachownicy. Ja akurat lubię. No i okazało się, że nornice zdaje się, że też wcale nie pogardzą. Więc to może być problemem i również jak będziecie sadzić te cebule, to one mają taką dziurkę w środku i trzeba je tak posadzić bokiem, żeby w tej dziurce nie zbierała się woda. Po prostu nie lubią zagniwania, nie lubią akurat te właśnie mokrej gleby. A teraz pokażę Wam najmniejsze szachownice w naszym ogrodzie. Może dosyć niepozorne, ale bardzo ciekawe i również bardzo urocze. No to już jest taka atrakcja też właśnie dla, dla hobbystów, dla tych, którzy lubią kolekcjonować coś niezwykłego. Zobaczcie teraz szachownice lisie. Zobaczcie, jakie cudo, pokryte takim jakby woskiem, yy, urocze małe dzwoneczki, w środku bardzo też yy, bardzo ładne, bo żółte i właśnie ta żółta falbanka na dole yy, robi robotę. No taki mają kolor yy, lekko fioletowy, szarawy, niepozorne, ale jak urocze. I właśnie teraz wiosną, kiedy jeszcze nie ma tak dużej konkurencji na rabatach bylinowych, można podziwiać ich urodę i cieszyć się nimi w ogrodzie. One również się same wysiewają. Tutaj zobaczcie, są młode, młode siewki. Tak właśnie wyglądają siewki tych szachownic jednych i drugich. Nie wyrywajcie takich pojedynczych listków, dajcie im szansę. I tutaj dookoła widzę, że coraz więcej tych szachownic się pojawia, więc mam nadzieję, no, że niebawem będą okazałe kępy. Nasza rabata bylinowa, ta długa rabata w-, prze-, idąca przez cały ogród, e, jest najbardziej atrakcyjna latem, kiedy tutaj, e, kwitną letnie byliny, floksy, słoneczniczki, rozchodniki, em, kołotocznik wierzbolistny, świecznica, to wszystko tutaj, e, wspaniale kwitnie, no ale teraz też chciałoby się trochę koloru, dlatego właśnie w zeszłym roku dosadzałyśmy tutaj, e, przepiękne pierwiosnki, mm, które dają właśnie ten kolor, różne gatunki tych pierwiosnków. E, no i sadziłyśmy tulipany, e, w donicach. My tu mamy grasującą nornicę, e, która wyżerała nam skutecznie wszystkie rośliny cebulowe, nawet czosnki. <clears throat> Dlatego właśnie, e, postanowiłyśmy sadzić już od, e, dwa czy trzy lata temu pierwszy raz i, i to nam się sprawdziło. Po prostu cebulę sadzimy w takich czarnych, e, donicach produkcyjnych, takich okrągłych, e, po kilka sztuk. No i to, słuchajcie, ma naprawdę duży sens, bo po pierwsze łatwiej nam wyciągać te, e, te donice, jeżeli coś nam się nie spodoba. E, Po drugie, e, za jednym zamachem, e, wsadzamy od razu całą donicę, bo tak to trzeba było pojedynczo wkopywać te cebulki, czyli my sobie przygotowujemy, e, cebulki, sadzimy do donic w szopce, na stole, a później tylko wkopujemy te donice.
Nowym elementem na naszej rabacie są przepiękne ciemiężyce. To są rośliny, które można spotkać w naturze. One są w naturze pod ochroną. My mamy bardzo dużo sadzonek z własnych nasion, z jednej ciemiężycy, którą kiedyś gdzieś udało nam się kupić na jakichś targach hobbystów. To jest ciemiężyca czarna, o takim ciemnym kwiatostanie, bardzo okazałym, no ale przede wszystkim jej wielką ozdobą i atrakcją są te niesamowite karbowane liście, <laughs> niestety bardzo lubiane przez ślimaki, dlatego właśnie rozsypujemy tutaj granulki, ekologiczne granulki. Na szczęście można i już takie kupić, które nie szkodzą zwierzętom, nie szkodzą ptakom, a chronią nasze ciemiężyce no właśnie przed ich zakusami. Link do granulek znajdziecie w opisie tego filmu. Te ciemiężyce dopiero rozwijają się, na pewno nie zakwitną w tym roku, bo dorosła ciemiężyca osiąga właśnie swoją taką dojrzałość dopiero w piątym, szóstym roku i wtedy też pokazuje się ten kwiatostan. Te ciemiężyce mają około trzech lat, czyli jeszcze co najmniej dwa trzy lata czekania na kwiaty.
Kwiecień to nie jest pora piwoniowa. Żadna piwonia w tej chwili nie kwitnie i dopiero się nimi zachwycamy i, i przypominamy sobie o nich na przełomie maja i czerwca. Ale ja zachwycam się piwoniami już teraz, nawet wcześniej, wtedy, kiedy one wychodzą z ziemi. Są tak e, różnorodne, mają tak e, różne właśnie pąki i rozwijają się w różnym tempie, a w tej chwili na naszej rabacie właśnie piwoniowej, gdzie spec-, no, specjalnie stworzyliśmy im takie warunki, żeby miały e, tro-, nie za dużo słońca i nie za dużo cienia, czyli półcień. Mamy przeróżne e, Kolory tych liści. Niektóre liście niektórych piwonii są już całkowicie rozwinięte, na przykład takiej piwonii, która się nazywa Carrara, to jest jedna z najwcześniejszych i ona ma takie właściwie brązowo-bordowe liście i ma już pąki, lada moment zakwitnie. To jest właśnie ta, ta kępa tutaj. Bardzo oryginalnie i tak dorośle już w tej chwili wygląda kępa piwonii Młokosiewicza, która ma już dojrzałe praktycznie prawie liście zielone, łodygi czerwone, właściwie takie zaróżowione i ma już pąki i niebawem będzie kwitła. O piwonii Carrara, tej najwczesnej, mówiłam. Zielone, zielone liście i takie, takie właśnie gęste, gęstą kępę tworzy już piwonia lekarska. Bo większość piwonii, o których tutaj mówię i które mamy posadzone, to są piwonie chińskie. Natomiast piwonia lekarska w naszym ogrodzie występuje właściwie tylko w trzech miejscach. I dlatego ona jest, jak to się mówi, bardziej do przodu od innych, bo ona jest wcześniejsza. Ona kwitnie zdecydowanie w maju. Nie na przełomie maja i czerwca, tylko trochę wcześniej od innych piwonii. No, starałam się <clears throat> tak tę piwoniową rabatę urządzić, żeby właśnie o tej porze oprócz kęp piwonii było jeszcze, był jeszcze jakiś kolor. Posadziłyśmy tutaj z Alicją po raz drugi tulipany w doniczkach, <laughs> bo tutaj rosły tulipany posadzone bezpośrednio do gruntu. Niestety wszystkie padły łupem nie wiemy jakiego, jakiego stworzenia, no ale ta, tak skutecznie potrafił je zniszczyć. Jeszcze tutaj kawałek zostało takich zniszczonych. Trochę, jest trochę pierwiosnków, jest trochę fiołków, także chodzi o to też, no, staramy się tak komponować nasze rabaty, żeby było y, y, coś na nich i wiosną, i latem, i jesienią.
Pamiętajcie, żeby zrywać liście czosnku niedźwiedziego i robić z nich pesto. Możecie je również zakisić, a pesto tylko kilka dni można przechowywać w lodówce. Ja w tym roku będę próbowała mrozić i zobaczę, z jakim efektem. To już wszystko, co przygotowałyśmy dla Was w tym odcinku. Jeżeli podobają Wam się nasze rady, nasz ogród, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie lajka albo komentarz pod filmem, bo to pomaga rozwijać nam właśnie kanał. Zapraszamy w każdą niedzielę o dziesiątej na nowy odcinek. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.